Moi drodzy strażacy, ostatnio, no, zrobiłem serię Strażacy OSP, serię o strażakach, którą już od 2 lata słyszałem od was: zrób coś o OSP, zrób coś o OSP. Zrobiłem, przyjęła się mega, naprawdę mega odzewem, ale dzisiaj jest wasze święto, więc chciałbym wam życzyć wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia. Podziękować wam za waszą służbę, zarówno strażakom ochotnikom, jak i strażakom Państwowej Straży Pożarnej. Dziękuję wam, życzę wam przede wszystkim tyle samo powrotów, co wyjazdów. Myślę, że to najbardziej klasyczne i chyba takie lepsze życzenia dla właśnie osób, które wykonują ten zawód. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. No ja mam sentyment do tej służby. Mój tata jest strażakiem, no teraz już jest na emeryturze, ale wcześniej no też wiadomo, obcowałem z tymi strażakami, czy też nawet na wakacje w ośrodku strażackim w Okunince ze strażakami zarówno z Łukowa, jak i z całej Lubelszczyzny, więc cały czas ten klimat się naprawdę u mnie powtarzał. No, czułem ten klimacik i dlatego chciałem oddać cześć tą serią, więc moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Wiem, że większość obchodów to pewnie będzie jutro. No jutro na pewno będzie więcej, no bo też się wszystko zaczynam show i tak dalej i te wszystkie takie oficjalne obchody, ale oficjalnie dzisiaj jest Świętego Floriana, więc niech ma was w opiece. Wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, no i co? Powodzonka!